A tu co za niespodzianka? Kto się tak zdenerwował tutaj? Czyżby jakiś dziki? Dziku to ty? Dziki. Ciekaw jestem, kto obalił. Nie no, śmiesznie brzmi. Leśnicy obalili, ale już nie jest śmieszne to, że to wszystko zostawili w lesie i mają generalnie to gdzieś. Jest wśród zagajników, nikt nie zauważy. Można zostawić butelkę z paliwem, można obciąć i można tak pozostawić w lesie, szanując ten, który, dzięki którym chyba leśnicy w ogóle żyją i mają cały swój dobytek, co? No.